Gdy pierwsze promienie świtu malowały nieskończoną afrykańską sawannę w odcieniach bursztynu i złota, dwóch oddanych funkcjonariuszy ochrony przyrody rozpoczęło to, co miało stać się jedną z ich najbardziej wymagających i pamiętnych misji ratunkowych. Marcus Thompson, doświadczony weterynarz terenowy z dwunastoletnim stażem w zarządzaniu afrykańską przyrodą, założył na ramię ciężki plecak terenowy zawierający chirurgiczne instrumenty awaryjne, przenośny sprzęt do znieczulania oraz różnorodne zapasy medyczne, które okazały się niezbędne podczas niezliczonych poprzednich interwencji ratunkowych w trudnych warunkach sawanny. Jego koleżanka, doktor Elena Rodriguez, biolog przyrody specjalizująca się w zachowaniu dużych drapieżników i terenowej medycynie ratunkowej, starannie zabezpieczyła swój własny sprzęt, w tym szczegółowe mapy anatomiczne, urządzenia śledzące G P S oraz kompleksowe materiały pierwszej pomocy specjalnie zaprojektowane do leczenia dużych mięsożerców w odległych lokalizacjach, gdzie dostęp do profesjonalnej pomocy weterynaryjnej był praktycznie niemożliwy. Ich zmodyfikowany Land Rover został specjalnie wyposażony do rozszerzonych patroli w dziczy, wyposażony w wzmocnione systemy zawieszenia zdolne do radzenia sobie z karającym terenem, dodatkowe zbiorniki paliwa na wielodniowe ekspedycje oraz zaawansowany system komunikacyjny, który niestety miał ograniczony zasięg w odległych obszarach, gdzie ich usługi były najbardziej potrzebne. Pojazd przewoził również specjalistyczne klatki do transportu zwierząt, przenośny sprzęt chirurgiczny i wystarczające zapasy, aby utrzymać ich podczas tygodniowych misji głęboko na terytoriach, gdzie konwencjonalne zespoły ratunkowe rzadko się zapuszczały. Poranne powietrze niosło charakterystyczne dźwięki afrykańskiej dziczy, budzącej się do życia, gdy różne gatunki rozpoczynały swoje codzienne rutyny żerowania, oznaczania terytorium i interakcji społecznych. Stada zebr były słyszalne w oddali, ich charakterystyczne, szczekliwe wołania mieszały się z melodyjnymi pieśniami licznych gatunków ptaków, które zamieszkiwały akacjowe lasy rozrzucone po całej tej sekcji rezerwatu. Obaj strażnicy rozumieli, że ten pozorny spokój często maskował surowe realia przetrwania w jednym z najbardziej wymagających ekosystemów świata. Gdy penetrowali głębiej w rezerwat wzdłuż ledwo widocznych szlaków zwierzęcych, które służyły jako ich główne drogi nawigacyjne, ich rozmowa skupiała się na ostatnich raportach o niezwykłym zachowaniu zwierząt, które napływały z lokalnych społeczności mieszkających na peryferiach rezerwatu. Te raporty często okazywały się być ich najbardziej wiarygodnym źródłem informacji o zwierzętach w niebezpieczeństwie, ponieważ lokalni ludzie posiadali pokoleniową wiedzę o wzorcach życia dzikich zwierząt i często mogli wykryć subtelne zmiany wskazujące na problemy wymagające interwencji. Ich dyskusja została przerwana przez niespodziewany widok, który natychmiast przykuł ich całkowitą uwagę. Około pięćdziesięciu metrów od głównego szlaku, częściowo ukryty za skupiskiem drzew gorączkowych, stał wspaniały dorosły samiec lwa, który wydawał się całkowicie nieruchomy, pomimo ich zbliżającego się pojazdu. Postawa zwierzęcia wydała się obu doświadczonym strażnikom głęboko nienormalna, ponieważ zdrowe lwy zazwyczaj wykazywały natychmiastową reakcję ucieczki, gdy konfrontowane z obecnością człowieka, szczególnie w ciągu dnia, gdy były najbardziej narażone na niebezpieczeństwo. Markus natychmiast wyłączył silnik i sięgnął po lornetkę, aby przeprowadzić bardziej szczegółową ocenę sytuacji. Przez potężne soczewki prawdziwa natura trudnej sytuacji lwa stała się szokująco oczywista. Głowa i szyja masywnego drapieżnika były mocno uwięzione w osobliwej formacji widelcowej, stworzonej przez dwie rozchodzące się gałęzie starożytnego drzewa maruli, tworząc naturalne imadło, który skutecznie uwięził zwierzę w pozycji stojącej. Elena szybko zaczęła dokumentować swoje obserwacje w swoim notatniku terenowym, jednocześnie oceniając wyzwania techniczne, z którymi zmierzą się podczas wykonywania udanej operacji ratunkowej. Kondycja ciała lwa wydawała się poważnie zagrożona, z widocznymi oznakami odwodnienia widoczne w jego zapadniętych bokach i matowym wyglądzie jego niegdyś wspaniałej sierści. Jego oddychanie było płytkie i nieregularne, sugerując, że był uwięziony w tej pozycji przez dłuższy okres, prawdopodobnie kilka dni na podstawie nasilenia jego widocznego pogorszenia. Okoliczności, które doprowadziły do tej tragicznej sytuacji, stały się jaśniejsze, gdy zbliżyli się bliżej. Lew najwyraźniej próbował pocierać się o pień drzewa, normalne zachowanie używane do oznaczania zapachu i usuwania pasożytów, gdy jego głowa została zaklinowana między zbiegające się gałęzie. Jego kolejne walki o uwolnienie się udało mu się tylko mocniej zaklinować, jednocześnie powodując znaczne urazenia miękkich tkanek wokół jego szyi i obszaru gardła. Markus natychmiast rozpoznał, że stoją w obliczu zagrażającej życiu sytuacji awaryjnej, która wymagałaby natychmiastowej interwencji, jeśli zwierzę ma mieć jakąkolwiek szansę na przetrwanie. Kombinacja przedłużonej immobilizacji, odwodnienia i uszkodzenia tkanek stworzyła złożoną sytuację medyczną, która rzuciłaby wyzwanie całej ich połączonej wiedzy specjalistycznej i możliwościom sprzętowym. Najbliższa placówka weterynaryjna znajdowała się ponad dwieście kilometrów dalej, co oznaczało, że początkowe leczenie musiałoby być prowadzone całkowicie w terenie przy użyciu ich przenośnych zasobów. Elena zaczęła przygotowywać ich sprzęt do znieczulania, podczas gdy Markus przeprowadzał wstępną ocenę modyfikacji strukturalnych, które byłyby konieczne do uwolnienia uwięzionego zwierzęcia. Gałęzie trzymające lwa były znacznymi sekcjami twardego drewna, które wymagałyby ostrożnego cięcia, aby uniknąć spowodowania dodatkowych obrażeń podczas procesu ekstrakcji. Kąt uwięzienia oznaczał, że samo wycięcie jednej gałęzi nie będzie wystarczające, ponieważ wiele punktów kontaktu przyczyniało się do więzienia lwa. Podawanie znieczulenia poważnie zestresowanemu i potencjalnie odwodnionemu zwierzęciu przedstawiało znaczące wyzwania, które wymagały starannego obliczenia dawek i protokołów monitorowania. Elena wybrała kombinację leków, które zapewniłyby odpowiednią sedację, minimalizując jednocześnie depresję oddechową i powikłania sercowo-naczyniowe. Wybór miejsca wstrzyknięcia był krytyczny, ponieważ pozycja lwa ograniczała dostęp do preferowanych grup mięśni, zazwyczaj używanych do unieruchamiania dużych mięsożerców. Po tym, jak potężne sedatywy zaczęły działać i oddech lwa ustabilizował się w stały rytm głębokiej nieprzytomności, Markus rozpoczął delikatny proces usuwania gałęzi przy użyciu kombinacji narzędzi ręcznych i przenośnego sprzętu elektrycznego. Każde cięcie musiało być precyzyjnie zaplanowane i wykonane, aby uniknąć nagłych zmian ciśnienia, które mogły spowodować dodatkowe urazowanie już uszkodzonych tkanek wokół szyi lwa. Proces ekstrakcji ujawnił pełny zakres obrażeń lwa, które były znacznie poważniejsze niż sugerowała ich początkowa ocena. Głębokie rany okrążały jego szyję tam, gdzie szorstka kora ścierała skórę podczas jego zmagań, podczas gdy znaczny obrzęk wskazywał na możliwe uszkodzenie głębszych struktur, w tym głównych naczyń krwionośnych i tchawicy. Żółta wydzielina z kilku ran sugerowała, że infekcja już zaczęła się zadomawiać w uszkodzonych tkankach. Elena natychmiast rozpoczęła intensywne procedury opieki nad ranami, używając ich terenowego zestawu chirurgicznego do czyszczenia i oczyszczania najbardziej poważnie uszkodzonych obszarów. Proces wymagał starannego usunięcia wbitych fragmentów kory i martwej tkanki przy jednoczesnym zachowaniu jak najwięcej zdrowej tkanki, aby promować gojenie. Terapia antybiotykowa została rozpoczęta przy użyciu leków o szerokim spektrum zaprojektowanych do zwalczania mieszanych populacji bakterii powszechnie znajdowanych w ranach środowiskowych. Odwodnienie lwa wymagało natychmiastowej korekty poprzez dożylną terapię płynową, ale ustanowienie dostępu żylnego u dużego mięsożercy w warunkach terenowych przedstawiało znaczące wyzwania techniczne. Elena pomyślnie umieściła cewnik o dużej średnicy w żyle ramiennej lwa, umożliwiając szybkie podawanie zrównoważonych roztworów elektrolitowych, aby rozpocząć korygowanie zaburzeń metabolicznych spowodowanych przedłużoną niezdolnością do picia. Przygotowania transportowe wymagały starannej uwagi na utrzymanie drożności dróg oddechowych lwa i zapobieganie dalszym obrażeniom podczas podróży z powrotem do ich placówki bazowej. Markus skonstruował specjalistyczny wózek transportowy przy użyciu sprzętu ze swojego pojazdu, podczas gdy Elena kontynuowała monitorowanie znaków życiowych i dostosowywanie dawek leków na podstawie reakcji zwierzęcia na leczenie. Lew został zabezpieczony przy użyciu wyściełanych ograniczeń, które pozwalały na naturalne pozycjonowanie, jednocześnie zapobiegając niebezpiecznym ruchom podczas transportu. Podróż z powrotem do ich stacji terenowej okazała się być testem wytrzymałości dla obu strażników, ponieważ nierówny teren uniemożliwiał podróżowanie z normalnymi prędkościami bez ryzyka dalszych obrażeń ich pacjenta. Elena utrzymywała stałą czujność nad stanem lwa, dostosowując tempi płynów i monitorując oznaki powikłań, które mogłyby okazać się śmiertelne w ich odległej lokalizacji. Markus nawigował ostrożnie wokół najbardziej wymagających przeszkód, jednocześnie utrzymując kontakt radiowy ze swoją placówką bazową, aby skoordynować przygotowania do przybycia. Podczas drugiego dnia transportu lew zaczął wykazywać zachęcające oznaki poprawy, gdy kombinacja terapii płynowej i antybiotyków zaczęła odnosić skutek. Jego oddychanie stało się bardziej regularne i głębsze, podczas gdy temperatura ciała zaczęła wracać do normalnych zakresów. Te pozytywne wydarzenia dały obu strażnikom odnowioną nadzieję, że ich intensywne wysiłki ratunkowe mogą ostatecznie okazać się pomyślne, pomimo nasilenia początkowej sytuacji. Po dotarciu do swojej placówki bazowej, lew został natychmiast przeniesiony do ich szpitala terenowego, gdzie mogła być zapewniona bardziej kompleksowa opieka medyczna. Zaawansowane badania obrazowe ujawniły, że główne struktury w jego szyi uniknęły poważnego uszkodzenia, chociaż znaczące gojenie miękkich tkanek byłoby wymagane. Zespół weterynaryjny zainicjował bardziej agresywne protokoły leczenia, w tym specjalistyczne techniki zarządzania ranami i wsparcie żywieniowe, aby promować odzyskanie zdrowia. Odzyskanie postępowało stale w ciągu następnych tygodni, gdy naturalna odporność lwa i jakość opieki medycznej połączyły się, aby promować gojenie. Jego apetyt powrócił stopniowo i zaczął wykazywać zainteresowanie otoczeniem, gdy ostra faza jego kryzysu medycznego się rozwiązała. Rany szyi goiły się czysto bez powikłań, pozostawiając tylko słabe blizny jako przypomnienie jego udręki. Decyzja o powrocie go do dzikiej przyrody wymagała starannej oceny jego stanu fizycznego i zdolności łowieckich. Po rozszerzonych obserwacjach i testach zespół weterynaryjny stwierdził, że wyzdrowienia wystarczająco, aby wznowić niezależną egzystencję w swoim naturalnym środowisku. Lokalizacja uwolnienia została wybrana, aby zapewnić optymalne możliwości polowania jednocześnie minimalizując kontakt z osadami ludzkimi. Rankiem jego uwolnienia lew wyłonił się ze swojej klatki transportowej z godną postawą, która zapewniła jego gatunkowi uznanie jako króla bestii. Jego potężne mięśnie falowały pod złotą sierścią, gdy przeszukiwał znajomy krajobraz, który reprezentował wolność i niezależność. Przed odejściem odwrócił się raz, aby spojrzeć na swoich ratowników z tym, co wydawało się uznaniem ich wysiłków w jego imieniu. Markus i Elena obserwowali, jak ich były pacjent zniknął w rozległych trawiastych równinach, niosąc ze sobą nie tylko przywrócone zdrowie, ale także ich nadzieję na jego ciągłe przetrwanie i prosperity. Pomyślny ratunek wzmocnił ich zaangażowanie w ochronę przyrody i zademonstrował głęboki wpływ, jaki oddana interwencja mogła mieć na życie pojedynczych zwierząt. Ich szczegółowa dokumentacja przypadku przyczyni się do ulepszonych protokołów podobnych ratunków w przyszłości, potencjalnie ratując inne zwierzęta przed podobnymi losami.